Co ty robisz? Co ty robisz? Pociąg! Wejdę pod nie... <laughs> Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Beware of Trains i słuchajcie, dzisiaj tak jakby przeszedłem tamtą mapę ostatnią, którą graliśmy i dzisiaj mamy tutaj masę, po prostu masę ludzi do przejechania pociągiem. Tu jest jakiś bazarek w ogóle. Ludzie sobie tutaj bardzo ładnie chillują. Nic się nie dzieje, pociągi sobie normalnie przejeżdżają. Nie ma żadnego problemu, co tu się stało? Ej, ja tu nic nie robiłem. Jak to się niby A, bo pociąg się zderzył z drugim... A, bo z dwóch stron jadą pociągi. Miało być spokojnie, nie będzie spokojnie. Zobaczmy, jak ludzie... O, ludzie nie są zbyt zadowoleni. Ludzie nie są <laughs> zbyt zadowoleni. Dobra, bo ja chciałem normalną scenkę zrobić, a nie takie zabijanie. Jeszcze na tym bazarku możemy postawić maszynę z napojami i jeszcze to przyciąga ludzi. Zabieramy im biznes, słuchajcie. Nowoczesność przejmuje świat bazarków. Nie, no, ale zobaczmy spokojną wersję tej gry, bo wiadomo, tam będą jechać pociągi, się zderzą, ale tutaj powinno być w miarę spokojnie. Co się dzieje? Nie chciałem, przepraszam. No, jeszcze na chillku sobie tu chodzą. <laughs> Szukają ziemniaków na obiad. No, przestańcie, to jest masa nieżywych ludzi. Nawet zabiliśmy kogoś, kto handluje bronią. Gdzie jest ten gość? A, rzeczywiście. Bardzo normalna rzecz, nie? Czemu tu jest wszystko gotowe do napadu dosłownie? Jeszcze nawet maski są. Co tu się dzieje? Czy to jest legalne? Dobrze, ale ogólnie z tej strony powinien dość szybko, zaraz, przyjechać pociąg i wpaść prosto w tych ludzi. Przeskoczył ich i poleciał sobie. O! To reszta tego pociągu pozbyła się reszty ludzi stąd. Ups. Dobrze, ale w tym odcinku, jak wiecie, będzie masa wybuchów, black holi i innych dziwnych rzeczy. A tutaj mamy coś wyjątkowego, bo tego jeszcze nie było, ponieważ mamy tutaj tory, które się znajdują dość wysoko i można zeskoczyć pociągiem. Tu jest jakaś wioska w ogóle. Znaczy, no, pole namiotowe. Zobaczmy, jak to wygląda. Czemu oni mają dynamity? Czy oni mają dynamity? Czy oni będą atakować te pociągi? Co to? Czemu wchodzisz pod Nie wchodź pod <laughs> Czemu oni wchodzą pod pociąg? A, zabiliśmy lidera gangu, nie? Bardzo, bardzo mądry był ten lider gangu. Czy oni chcą wysadzić ten most? Ja muszę to zobaczyć, nie? Jak oni wysadzają ten most. Teraz nic nie powinno im przeszkodzić, tylko ziomeczki, nie powinniście zaatakować tego pociągu dość wcześniej, bo sobie idziecie, a to chyba chodziło o to, żeby wykoleić ten pociąg. Idą pewni siebie, żeby zniszczyć most. Zobaczmy, jak oni sobie w tym zadaniu poradzą. Pociągi sobie na chillku przejechały, nic się nie dzieje. Jedziemy. No czemu uciekacie? No i znowu wracają do tej samej roboty. A nic się nie stało, fałszywy alarm. <laughs> Proszę, zdążysz, Grzesiu. Grzesiu, podłóż to, podłóż to, bo już 10 minut próbuję to zrobić, proszę cię. Aha. Ja to robię 10 minut po to, żeby oni sobie tu stanęli i patrzyli się na słup. Super, super, a próbowałem ustawić ten pociąg 10 głupich minut, żeby dało się zobaczyć, co oni z tym mostem zrobią, ale nic nie zrobili. Okej, teraz pociąg będzie mega, ale to mega szybki. Zobaczmy, jak przejedzie tych gangusów tutaj, czy ich przeleci, czy po prostu... O, super, przeleciał nad nimi, a pociąg poleciał w koło! <laughs> Dostali kłodami. A, jedna osoba dostała kłodą i to oczywiście lider gangu, nie? Najgorszy lider, jakiego widziałem. Dobrze, teraz proszę bardzo, lider gangu i inni powinni zostać zmieceni z ziemi. Tutaj proszę bardzo, pociąg przejeżdża przez ukryty skarb i proszę bardzo, przeszliśmy poziom. Co tu się dzieje? <laughs> Czemu tu są kosmici? O co chodzi? Ej, ta gra się staje coraz dziwniejsza, z poziomu na poziom jest coraz dziwniej. I odblokowaliśmy coś takiego jak chaos. Zobaczmy, co to jest. Tam, gdzie jest dużo ludzi, to <laughs> będziemy mogli wykorzystać ten chaos. Czy tak powinno być? <laughs> Mamy masę granatów, pizz i tak dalej. Przecież my możemy sobie przyciągnąć ludzi, dać tutaj granat, który wybuchnie po 5 sekundach i zrobić to wszędzie. I teraz można zrobić najprostszą rzecz, najprostszy chaos. Zobaczmy, jak coś takiego w ogóle się skończy, co się stanie z ludźmi. Ale słabo wybuchli. Myślałem, że ten granat będzie znacznie mocniejszy i będzie większa tragedia. Wiecie co? Zróbmy swój chaos, bo Bo ten nie był jakiś super, musimy zrobić coś po swojemu. Miałem zrobić swój chaos, dlatego proszę bardzo. Mamy swój chaos, tutaj mamy masę beczek, to jest dosłownie jakaś bomba atomowa. Mamy masę granatów tutaj dosłownie wszędzie, na każdym bazarku, proszę bardzo. Jeden darmowy granat, bo może 10. I szczerze jestem ciekawy, czy ktoś w ogóle to przeżyje. Także powodzenia, macie 5 sekund życia. Powodzenia, wypadły te wszystkie beczki! Dobrze, zobaczmy, jak będzie wyglądać wybuch, bo jestem mega ciekawy, jak to się skończy! Co? Co jest? Mapę pochłonął wybuch! Co? Co tu się dzieje? Ludzie są w powietrzu. Jak oni przeżyli? Przepraszam bardzo. Każdy tu dostał granat darmowy. Czemu oni żyją? Ludzie są w powietrzu. Wywaliło ich na 100 metrów, a ci sobie biegną, nie? Jak gdyby nigdy nic się nie stało. Dobrze, nie, tak nie może być, tak nie może być. Po prostu muszą zginąć wszyscy. Ja muszę to zobaczyć! Te beczki wywalają w kosmos ten pociąg. No, myślałem, że będzie nieco inny efekt z tymi beczkami. Myślałem, że pociąg sobie przejedzie na luzie. Oni sobie tu biegną. Tak być nie może po prostu. Ale niech już będzie, to są takie wygrywy dosłownie. No, jeszcze ten stoi na torach, jakby chciał, żeby go przejechał pociąg. I na chillku wychodzą sobie, normalny dzień z życia. Idzie na przystanek. <laughs> Pociągi nie działają, to jadę autobusem. <laughs> Podoba mi się nazwa tej misji. Zaproś 6 kosmitów do piekła. Także proszę bardzo, z chęcią. Także uwaga, powodzenia w przeżywaniu. Już zabiliśmy 6. Teraz... O, ten pociąg był trochę za szybki. <laughs> Dobrze, teraz powinno być nieco lepiej. Co się stało? Ej, kamera mi się zepsuła. <laughs> Co tu się dzieje? Wow, nawet zrobiliśmy dwie czaszki. Dobrze, ale zobaczmy, kto jest takim typowym Polakiem i wejdzie dla pieniędzy pod tory. Mimo że tych pieniędzy nie widać zbytnio, ale zobaczmy, jaka jest moc tych pieniędzy. Ludzie, <laughs> wszyscy się schodzą. Co? Nie marnujcie swojego życia dla pieniędzy. <laughs> Co się dzieje? Serio wszyscy idą po ten hajs tutaj i pociąg, bo pociąg ich przejechał. Czy oni wrócą po te pieniądze? Ludzie tu umarli, a oni wracają po te pieniądze. Z czegoś trzeba żyć. <laughs> Jeszcze przeszliśmy ten poziom, no nie wierzę po prostu. Dobrze, ale bądźmy tym dobrym człowiekiem, który zadba o bezpieczeństwo tych ludzi. To jest mega wielkie... Czemu to lata? <laughs> Co tu się stało? <laughs> Nieważne, startujmy. O, to rzeczy... Co tu się dzieje? Tu duchy jakieś są. Zobaczmy, czy W ogóle trzeba coś robić w tej grze, żeby ludzie nie byli głupi! Co wy robicie? Czemu oni wchodzą pod pociąg? Przecież słychać go z kilometra. On nie, widzę pociąg, co robię? Idę. Co robię? Umieram. Dlaczego w ogóle to się dzieje? Bez kitu tutaj jeszcze masa ludzi <laughs> weszła pod pociąg. Ich sobie chodzą, jakby to było codzienność jakaś. Ale nie! Pociąg się wykolei, nie trafiając w nikogo, oni uciekają. Pociąg jedzie prosto, wchodzą pod pociąg i nie mają żadnych pozorów, żeby uciekać, nie? Dobrze, ale zróbmy najwolniejszy pociąg. Mamy tutaj dwa kleje, co nie? Te dwa kleje spowodują, że ten pociąg będzie tak wolny. No zobaczcie sami, on jedzie dosłownie prędkość chodzenia człowieka. Zobaczmy, czy ludzie wejdą pod ten pociąg. Co ty robisz? Co ty robisz? Pociąg! Wejdę pod nie... <laughs> Co jest z tymi ludźmi? On jedzie 10 na godzinę. Jakby byście w mieście przetrwali, byście wchodzili wszystkim pod koła. Czemu zginęło 24 ludzi? Ja nic nie zrobiłem. Ja chciałem tylko dobrze. Czemu wszyscy zginęli? Co tu się dzieje w ogóle? Tu policja wybiega z tego budynku. Biegnij, Grzesiu! Bądź dobrym policjantem, uratuj tych ludzi. Bo oni wchodzą pod pociąg jeść pączki. <laughs> Grzesiu, Grzesiu, będę z ciebie dumny, jeżeli uratujesz kogoś. Grzesiu, zrobisz to. Grzesiu, uda ci się. Grzesiu, nie, zostaw tego pączka. Zostaw tego pączka. No ludzie tu nie żyją, a wy biegniecie na... Gdzie wy biegniecie w ogóle? Grzesiu, czy ty biegniesz do pączkowi... No nie, no poszli do sklepu z pączkami. Ile tu policjantów w ogóle idzie? No co, jak widać, są rzeczy ważne i ważniejsze, słuchajcie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Czemu oni w ogóle biegną po pączki? Co tu się tej pani stało? <laughs> Co tu się tej pani stało? Uratujcie ją, siedzi pod torami. <laughs> No nie, no pączki ważniejsze, no jeszcze kolejna. A co jakbym zrobił coś takiego? Może teraz by się ktokolwiek przejął tym, co tutaj się stanie! I może teraz policja się ogarnie i nie będzie szła sobie na pączki po prostu, tylko pomoże tym ludziom. Proszę, pomóżcie tym ludziom. Co wy robicie? Czy oni nadal idą po te pączki? Nie no, nie wierzę. No nie wierzę, tu całą stację sprzątnęło, a oni sobie wycieczkę robią. Grzesiu na czele oczywiście. Dobrze, ale to w sumie już wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Czy tu jest Mikołaj z pistoletem? <laughs> W każdym razie ja was żegnam. Pa, pa.